Model relacji między państwem a Kościołem zawarty i w konkordacie, i w polskiej Konstytucji jest takim rozwiązaniem, którego naprawdę wysoką jakość zawdzięczamy wyobraźni, dalekowzroczności, gotowości do kompromisów i pewnemu wyczuciu sytuacji, w jakiej znalazła się Polska po roku 1989, jaki mieli twórcy polskiej konstytucji. Tak? Bo ten model jest modelem, który odwołuje się do najlepszych polskich tradycji, ale także jest na wskroś nowoczesny. To jest model, który chroni zarówno wolność religijnej w sensie negatywnym, jak i w sensie pozytywnym. To jest model, który chroniąc Kościoła od nacisku politycznego, jednocześnie sytuuje go w sferze publicznej, a nie prywatnej. Ten publiczny charakter misji tożsamości Kościoła jest tutaj kluczowy. I to jest model, który naprawdę dobrze służy, jak to zresztą Konstytucja definiuje, realizacji państwa, realizacji dobra wspólnego poprzez współpracę i niezależność państwa i Kościoła. To rozwiązanie jest rozwiązaniem dość szeroko spotykanym i stosowanym we współczesnej Europie. W Niemczech, w Austrii, we Włoszech, w Hiszpanii, w wielu innych państwach. I to rozwiązanie różni się dość zasadniczo od modelu kościoła państwowego, czyli takiego modelu, w którym państwo jakby wybiera sobie jeden kościół i traktuje go jako szczególnie preferowany. Z tym mamy do czynienia choćby w Danii, czy w Grecji, czy na Malcie. Ale też to rozwiązanie różni się zasadniczo od modelu francuskiego, który został w roku 1905 zdefiniowany słynną ustawą o rozdziale państwa i kościoła. Mówiąc krótko, otrzymaliśmy od matek i ojców założycieli wolnej Polski w darze naprawdę bardzo dobre, bardzo powiedziałbym takie nowoczesne, a jednocześnie dobrze wpisane w polskie relacje narzędzie, jeśli tak można powiedzieć, jakim jest konstytucyjny ład relacji między państwem i Kościołem. I to jest też wysoko zawieszona poprzeczka. To jest też, można powiedzieć, zadanie, jakie Konstytucja stawia przed kolejnymi pokoleniami, żeby rzeczywiście i Kościół, i państwo potrafiły te dwie instytucje ze sobą współdziałać, zachowując swoją autonomię.